Zbierałam sobie grzybki, zbierałam. Chodziłam, gapiłam się i nawet nie wiem jak i kiedy zabłądziłam. Tak jak powiedziałam, pojedyncze okazy, ale coś zawsze można znaleźć. Takie młode i chyba zdrowe, bo to musiało dopiero wyjść niedawno z tego pięknego mchu. Tutaj jest takie nietypowe znalezisko. To są takie wielkie, olbrzymie grzyby. Nie znam tego gatunku, ale jest ich tutaj sporo. Chciałam wam pokazać właśnie wielkość i jak dużo ich tu jest. Nie mam pojęcia, co to jest. I tu jeszcze. I tutaj. I tutaj. No. Zorientowałam się, że nie wiem, gdzie jestem. Męża nie widać. Cisza dookoła. Co ja mam robić? Gdzie mam iść? Muszę się zastanowić. No i stało się. Zabłądziłam, ale wyszłam na asfaltową drogę. Doszłam tu, gdzie kamieniołom był. I jeszcze mam kawałek do auta. Jednak niedaleko. Drogę zresztą tutaj suszka płynie, to już poznaję teren. On się niepokoi, a ja już zbliżam się do niego. Zdarza się zabłądzić, ale dobrze, że <laughs> mam telefon. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Po drodze zna- znalazłam, znalazłam parę rydzów. Ten jest dobry, tylko ma rurkę. Nie jest robaczywy, natomiast ten może być robaczywy. Jakiś taki starawy. No jednak nie. Tutaj jest rodzinka młodych rydzyków. Zaraz się biorę do koszenia, ale obok zauważam białe grzybki, a przy nich, a przy nich, no nie uwierzycie, tu jest droga wyżej. Taki okaz i jego młodszy brat. Zacznę od tych borowików. Tadam! I tu jest jeszcze jeden młody. Będzie do octu. Tadam! I teraz chodź tutaj, chodź ty najpiękniejszy.
I to chyba już ostatnie na dzisiejszym grzybobraniu borowiki. Idę jeszcze po rydze. A ty gdzie się schowałeś? Tu się schowałeś. Taki partyzant. Czyli były cztery. Mam i piątego. Trochę już, o, już się nie nadaje. Chociaż jest młody. Niezbyt wyrośnięty, ale jest robaczywy. Klasyka w swoim rodzaju. Najpiękniejsze z najpiękniejszych. Tak wyglądają najpiękniejsze borowiki, które wyrosły dzień temu albo dzisiaj dopiero. No, będę układać. Drugi. Trzeci to taki mały, ale to jest podgrzybek. Czwarty. Czyli trzeci borowik. Natomiast tutaj to już są tylko okazy leśne do zostawienia. To nie są grzyby do wzięcia. No może jeden z tych młodszych. Tutaj są trzy naraz. Trzy wielkie, ogromne. Nikt tutaj nie chodził. Z auta nie widać, bo w trawie. I czekam na męża. On tam jeszcze gdzieś zbiera, a ja już blisko auta przeglądam okoliczne krzaczki. No trudno w to uwierzyć, ale te wszystkie borowiki były zdrowe i niezaczerwione. Naprawdę są piękne. A ten klasyczny okaz, a te troszkę starawe, ale bierzemy. I tak wygląda dzisiaj mój koszyk, a mąż ma prawdopodobnie tyle samo. Jak się witają grzybiarze w lesie?
Nie, tu nie, nie, nic tu nie ma, nic tu nie ma, tak?
Tu nic nie ma, nie ma, nie ma. <laughs> Proszę, a tu dwa. I ja jednego rozdeptałam, no przykro mi bardzo, ale rozdeptałam grzyba, bo chciałam wyjąć tego młodego. A ten jest robaczywy. To już go wyrzucę do lasu. I zgniły tak. Niestety, ale tam są trzy.
O nie.
No właśnie koło koszyka było i ja wzięłam te malutkie, ale tu z tej strony, wyżej, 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 koło samego koszyka.
A ja nawet nie podeszłam do koszyka. Tak, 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 ja patrzę.
O, proszę.
O nie.
Tu jest jeden, tu jest drugi i tu jest trzeci.
O rany, drugi.
Słabo widać w tej trawie. Tak, trzeba się grzybkami podzielić, ale piękny okaz też macie. Hej, hej, a te, które tu rosły, jak miło się było spotkać.
Dobry.
<laughs> Dzień dobry, ładne grzyby.
Podział.
Bardzo piękny borowik szlachetny.
No, klasyczne są, ale te do octu to chyba zabiorę ja.
Te małe?
<laughs> Tak, bo nam brakuje chociaż kilka.
No pewnie.
Ale te są piękne, klasyczne i takie właśnie tam rosły. Ja na te wielkie myślałam, że one w ogóle nie będą. Ale jednak te największe nie były robaczywe. A te tutaj...
No właśnie u nas były takie już, y, y, zależy gdzie, ale w ogóle trafiliśmy na roboty w lesie i tam nie było przyjemnie.
A i nie, nie dało się tam chodzić.
Które dla pani?
<laughs> Ja tylko dwa te małe do octu sobie skubnę. O, dziękuję.
Proszę, jakie klasyczki piękne.
A z tymi się dzielę.
Dziękujemy pięknie.
Tu jeszcze coś jest, proszę się rozejrzeć.
No
Bo one tak w niespodziewanych miejscach rosną. Proszę wyrywać, proszę brać.
ale ten Franek, ten, zobacz jaki piękny. Dziękujemy bardzo.
No jak fajnie. <laughs> Jak ja się cieszę.
Cztery.
Cztery? Aha, cztery.
A, cztery, tak, ten.
Dobrze. Mm, Trzy widziałam. A gdzie czwarty?
Ten ta noga nie bardzo.
Tutaj. Raz, dwa, trzy. I tam.
Jeszcze jeden?
O, taki pożar.
To trzeba wykroić mocno.
Tu i tu.
A, tam jeszcze jest jeden.
O, jeszcze nie dwa taki.
W tej trawie, bo go tak nie widziałam. Ten będzie chyba najładniejszy, bo jest, bo jest najmłodszy chyba, nie?
To jest...
Ten.
Ten.
Tak jest okej w środku?
Nie, to są robaki.
Nie, to trzeba odkrawać.
Dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną w lesie. Jestem bardzo zadowolona z tego grzybobrania. Udało się. Wszystko pięknie. Czas wracać do domu. Tutaj smażą się rydze, a tutaj gotują się grzybki.